It's cold outside, but the fire keeps us warm. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. A winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day.
Cześć, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i oczywiście zapraszam Was na nowy film. Jak widzieliście, zrobiłam sobie kawę w moim nowym kubku. Powiem Wam, że odkąd go kupiłam, to kawę i nawet herbatę robię sobie w nim. Tak mi kawa z niego smakuje. Także taki kubeczek ostatnio non-stop przeze mnie stosowany, używany. Powiem Wam, że jest u nas bardzo zimno. Ostatnio od kilku dni tak mocno wieje. Mamy sztormy, tak? I śniegu napadało i taki mróz. No takiej pogody to naprawdę nie pamiętam. No nie wiem, czy teraz słyszycie, ale za oknem strasznie wieje, gwiżdże, że ja dzisiaj nawet nie wychodzę. Dzisiaj mam w planie gotowanie. O, nie czuję, że rymuję. Dzisiaj będę, obiad już mam praktycznie przyszykowany. Tylko czekam na męża, aż wróci z pracy, żeby ziemniaczki zacząć gotować, żeby je nastawić. To zaraz Wam pokażę, co takiego mam na obiad. Będę piec sernika i dzisiaj też chcę zrobić chałkę. O no, dzisiaj dzień bardzo pracowity. No jeszcze mam prasowanie, ale to nie wiem, czy dzisiaj zrobię, bo mam taką stertę prasowania. Uzbierało mi się, bo troszkę poprałam rzeczy po świętach bo nie chciałam, słuchajcie, na święta prać, żeby składać, bawić się w te pranie. Chciałam po prostu odpocząć, spędzić czas z mężem i wiecie, i mieć święty spokój z praniem. Więc po świętach wyprałam i mam trochę prasowania, bo to rzeczy, których nie suszę w suszarce, a wieszam na mojej suszarce podsufitowej, bo tak robię. Nie wszystkie rzeczy suszę w suszarce, bo Były takie sytuacje, że mi się zbiegły, więc takie lepsze rzeczy po prostu wieszam i muszę prasować. Więc zobaczę, najpierw idę, słuchajcie, już zaraz Wam pokażę, co mam dzisiaj na obiad. Zrobiłam szybko taki sosik. Oczywiście suróweczka mojego dzieciństwa, zaraz Wam pokażę, ziemniaki też już mam obrane. Zaraz zrobię sernik, umyję Thermomix i będę robić chałkę. Tak, i chcę zrobić tą chałkę, nie tą z kruszonką, tylko to taką zwykłą chałkę, którą możecie kupić normalnie w sklepach. Tak bym chciała ją wypróbować, więc idziemy do kuchni, już Wam pokazuję, co takiego dzisiaj na obiad przyszykowałam.
A dzisiaj na obiad podudzia z kurczaka w ciemnym sosie. Do tego będą ziemniaczki i już mam też gotowe buraczki mojej wersji i tym razem dodałam też troszeczkę tutaj do tych buraczków. Podsmażyłam pół cebulki i dodałam troszeczkę cebulki prażonej i powiem Wam, że wyszły rewelacyjnie. Fajny smak, bo ta prażona cebulka, sok buraczków sprawił, że prażona cebulka zmiękła i to tak jakbyśmy po prostu dodali więcej podsmażonej cebuli, więc wystarczy tylko na taką ilość podsmażyć. Więc wystarczyło tylko na taką ilość podsmażyć pół cebulki i dodać troszkę prażonej cebuli. I powiem Wam, smak rewelacyjny. Oczywiście sól, pieprz, troszkę cukru i octu. I buraczki starte na tej takiej najdrobniejszej tarce. I tak dzisiaj będzie wyglądał mój obiad.
A w piekarniku piecze mi się sernik. To jest sernik z przepisu mojej synowej, z góry z wiórkami kokosowymi, więc już zamykam. Jeszcze zostało 14 minut. Także dzisiaj będzie na deser sernik. I już przygotowałam sobie Thermomix i zobaczcie, ja chcę teraz zrobić tą chałkę. Ona ma bardzo krótki skład, więc już Wam czytam. 300 g mleka, 50 g masła, 20 g świeżych drożdży, mam świeże drożdże, lub dwie łyżeczki suchych drożdży, tutaj macie do wyboru, 60 g cukru, 550 g mąki pszennej, dwie płaskie łyżeczki soli i jedno jajko roztrzepane do posmarowania, więc bardzo prosty, szybki przepis. Także zabieram się do pracy.
I wyrobiło nam się ciasto, więc mam tutaj już wysmarowaną miskę masłem, tak trzeba było przygotować i przełożyć trzeba to ciasto do miski. Zobaczcie, tak się pięknie wyrobiło, cieplusieńkie, więc ja już je przekładam i chyba zrobię tak jak z tamtą chałką, że po prostu wyjmę nóż. O! I ciasto mi fajnie wyleci, a nóż sobie wyskrobię. Musimy przykryć folią spożywczą lub wilgotną ściereczką kuchenną i pozostawić około godziny w ciepłym miejscu, więc już tak robimy.
Chałka już mi wyrasta, sernik stygnie, obiad mam gotowy. No powiem Wam, że dzisiaj troszeczkę się napracowałam, więc z tym praniem chyba dzisiaj sobie już odpuszczę. Jeszcze muszę upiec chałkę, także chyba chałka będzie pieczona, jak mąż wróci, bo jeszcze musi wyrosnąć. Troszkę późno się za to wzięłam, ale bynajmniej sernik już mam upieczony i powiem Wam, że pięknie wyrósł. Za chwilkę, jak przestygnie, sobie ukroję i spróbuję. Albo po obiedzie, jak mąż wróci. Może po obiedzie zrobię. Ale chciałam Wam jeszcze coś pokazać. Słuchajcie, ostatnio spotkałam koleżankę. Dawno się nie widziałyśmy. Byłam w Home and You. To było jakoś przed świętami. I dawno się nie widziałyśmy i tak się wyściskałyśmy na całego, bo no dość długo się nie widziałyśmy i tak od niej poczułam piękny zapach perfum i mówię, kurczę, skądś te perfumy znam.
I tak się zastanawiałam i słuchajcie, później całą drogę powrotu do domu z mężem czułam te perfumy na sobie. Bo wiecie, tak się wyściskałyśmy, wycałowałyśmy, tutaj gdzieś perfumy na mnie przeszły i cały czas czułam ten zapach. I mówię, znam ten zapach, ja go miałam. Ja go znam i tak mi się podobał. I słuchajcie, całą drogę do domu zastanawiałam się, co to za zapach. I wyobraźcie sobie, doszłam. Doszłam do tego, co to był za zapach. A mianowicie był to zapach Dolce Gabbana. Ta wersja i wyobraźcie sobie, że te perfumy czekały dość długo na mnie, bo ja do nich dopiero teraz dorosłam. Psiknęłam się nimi na drugi dzień i powiem Wam, że to jest dokładnie ten sam zapach, który czułam na mojej koleżance. Ale wyobraźcie sobie, że ja dostałam ten zapach od mojego syna chyba w zeszłym roku czy 2 lata temu pod choinkę. One były cały czas w kartonie zapakowane, bo miałam już je kiedyś i ich bardzo nie lubiałam. Mąż mi kiedyś kupił pod choinkę i oddałam je komuś, nie pamiętam już komu, bo bardzo się one na mnie mi się nie podobały. A teraz właśnie jak poczułam ten zapach na koleżance, tak mi się ten zapach spodobał, więc mówię, psiknę się z rana, wiecie, tak na świeżo i zobaczę, jak one na mnie pachną. Czy dalej będę miała do nich taką niechęć, czy na mnie będą mi się podobały. I wyobraźcie sobie, że chyba do nich dorosłam, bo bardzo mi się ten zapach na mnie teraz podoba. I powiem Wam, że praktycznie teraz codziennie po nie sięgam, więc no do niektórych zapachów chyba trzeba dorosnąć. Albo może pH moje się zmieniło, nie wiem. Ale kiedyś naprawdę, jak je pierwszy raz mąż mi kupił, no nie mogłam z tym zapachem wytrzymać, jakoś drażnił mnie, a teraz uwielbiam go mieć na sobie. Także no taka ciekawostka co do perfum. Także kochani, idę ukroić sernika, pokażę Wam, jak wyszedł. No pięknie wyrósł. I tak. Spróbujemy sernika przed obiadem, może taki mały kawałeczek, bo jeszcze do obiadu mam trochę, więc może zrobię sobie teraz, ukroję sobie sernika, zrobię sobie herbatki i pokażę Wam, jak ten sernik wygląda, więc pozwólcie, że sobie go ukroję. No dobrze, mamy sernik, tak wyszedł, pięknie wyrósł, cudownie pachnie, już tak fajnie przestygł. I ukroiłam sobie tylko taki mały kawałek, bo zostało 5 minut do robienia, znaczy do wyrośnięcia chałki, więc będę musiała ją wyrobić, raczej wiecie, poskręcać, nie poskręcać, pozaplatać, o, tak powinnam powiedzieć. No i później jest jeszcze czas chyba 30 minut, około 30 minut, żeby jeszcze zapleciona wyrosła. Później jest tylko posmarowanie jajkiem, więc zobaczymy. No i też nie chciałam za dużego kawałka, bo jak mąż przyjdzie, będziemy jedli obiad, więc tylko tak na spróbowanie. Ale jaki dobry. Powiem Wam, że to jest ten sam przepis, co zawsze, ale ten taki kremowy. Pyszny. Tu już jest taki chłodny, fajny. Bo ja wyjęłam go z piekarnika i wstawiłam chałkę do wyrośnięcia. A piekarnik jeszcze był ciepły, nie był gorący, bo on już, sernik już tak dość dawno temu się upiekł i postawiłam go przy oknie, żeby szybciej wystygł, żeby jak mąż wróci z pracy, żeby był gotowy. Ale powiem Wam, że jest rewelacyjny, taki kremowy. I tym razem dodałam na wierzch, posypałam wiórki kokosowe i wydaje mi się, że one też dodają takiego fajnego smaku, bo on jest taki bardziej słodki. No, rewelacja. I też miałam inny ser w wiaderku niż zawsze. Nie wiem, też troszkę mi się więcej cukru sypnęło, ale pyszny, naprawdę pyszny, kremowy, idealny, no. Mąż będzie zadowolony. Dobrze, kochani, za chwilę będę szła wyrabiać, zaplatać moją chałkę i tak się zastanawiam, czy nie zrobić kilku chałek. Zobaczę. I pokażę Wam, jak one wyszły i może później, jak już się upieką, też Wam je pokażę, chociaż nie wiem, bo tego czasu może mi braknąć, a już niedługo mąż wróci z pracy, jeszcze obiad. No zobaczymy. Także kochani, na tą chwilę ja już będę się z Wami żegnać. Jak chałki się upieką, to Wam tylko wrzucę taką przebitkę, także mam nadzieję, że dzisiaj miło ze mną spędziliście czas. Zobaczcie, już jest ciemno, już się robi ciemno, już niestety przy światłach trzeba siedzieć. Światła gdzieniegdzie mam odcień żółty, więc wybaczcie, że tak jest, no ale niestety zima. Zima jest i nie wszędzie latam z ringiem, ze światłem, bo no powiem Wam, że jak nagrywam w tamtym pokoju, tam mam odpalony ring, staram się w kuchni też go od czasu do czasu podłączyć, ale wydaje mi się, że takie światło nie powinno Wam przeszkadzać. Ważne, co jest we vlogu, światło mam nadzieję, że w miarę będzie dla Was ok. Także kochani, dziękuję Wam serdecznie za dziś. Oczywiście, jeśli ten film Wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie mi kciuka w górę. Oczywiście piszcie komentarze. A my, kochani, widzimy się już w następnych filmach. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.